To chyba jest tutaj, to chyba ten dom.
No, chyba tak. Na mapie też coś takiego widać dziwnego.
No i dobrze mi kompas zaprowadził. Dobra, to biegniemy chyba.
No.
Chodź. A wziąłeś narzędzia?
Nie, zapomniałem. Będzie problem.
To może znajdziemy tam jakieś narzędzia.
O.
Dobra, to idziemy. Czekaj. Te drzwi są zamknięte. Czekaj, czekaj, czekaj.
Przesuń się, ja... Ej.
O, udało mi się, udało mi się. Au.
A, sorry. Dobra. Ja to drugie spróbuję otworzyć, bo pamiętam, jak byłem w wojsku kiedyś, to uczyli nas otwierać drzwi z tarana. Patrzcie. A!
Dobra. O, patrz, rzeczy!
O!
Narzędzia.
Jest!
Jak na zawołanie. Ej, koleś, dobra, nie,
Biorę. Klucze. Wodę mamy.
Czekaj, ty mi zabrałeś... A nie, dobra, mam hajs. Ale mamy takie same buty. Chyba niepotrzebne nam te.
I ja wziąłem, bo moje też zapomniałem. Z domu.
Kowadło. Zbiorę je. Masz łóżka?
Dobra, no to zamknę drzwi.
Masz łóżka czy nie? Masz łóżka czy nie?
Nie, nie mam.
No ty wszystkiego zapominasz. Dobra, to będziemy spać na podłodze.
Albo znajdziemy jakieś łóżka.
Uuu, patrz jakie fajne stoły.
Lol. Ej,
Czekaj, może się da to wydłubać. Nie, nie da się. Myślałem, żebyśmy sobie wzięli to.
tu jest jakaś dziura. Ej, tu jest jakaś dziura.
O, czekaj, coś zjem. Dobra, zaraz to zjem. Co? Dziura.
Idziemy do góry.
A, pewnie po prostu podłoga się wali.
Może do góry na razie nie wchodź. No może jutro tam zobaczymy, co tam jest, okej?
Uuu, nie, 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 słyszałem coś takiego, takie uuu.
Ty gadasz, ja tak nic nie słyszałem.
Wolałbym mieć broń.
Nie, ja tam nie idę.
Wolałbym mieć broń, ale ja z taką bronią nie pójdę, bo to jest słaba broń.
No, ale lepsza od od drewna.
Ej, patrz, nasze klucze się jakoś topią. Nasze klucze się te jakoś topią. Patrz, się topią jakoś te klucze.
Ale ja miałem przecież klucz, a jak ja nie mam klucza, to jak? Mój klucz się chyba stopił.
Dobra, muszę go głęboko schować. Dobra. Mam takiego upieczonego chleba. Tylko czekaj, zrobię jeszcze z tego hamburgera. Włożę tam, o.
Ja nie chcę. Na razie.
Nie chcesz? Ja sobie zrobię.
Ej! Aha, dobra, ja to wziąłem.
No. A teraz jeszcze mojej wody.
Okej. Jeszcze się tego napiję. O, napiję się trochę.
Dobra, wystarczy tyle.
Okej. Wiesz co, mam ciuchy do tego. Sobie ciuchy wybiorę. Może.
Ja też proszę. Moje buty.
Ło, co? Jaka dziwna woda.
A posuń się, ja teraz chcę. Uj, uj. O. Czemu to tak poleciało dziwnie? Dobra, nieważne.
Słuchaj, to może teraz zadzwonimy do tego, do Marcela. Czekaj.
Okej.
Nie ma zasięgu.
Głupio.
Jest, łączy się, łączy się i nic. I potem mnie rozłącza.
Mhm.
No i my musimy w takiej dziurze tutaj siedzieć.
I to 10 dni.
Będziemy się strasznie nudzić.
No wiem.
To co robimy?
Nie wiem. Do góry mam pomysł.
Może pozwiedzamy okolice.
Mam pomysł, co zrobimy. Muszę tylko to drzewo ściąć. I wtedy będę wiedział już, co mamy zrobić.
O, patrz, słup. Tu jest jakaś kopalnia w tym. Tutaj widzę kopalnię.
Gdzie?
Patrz. Tu, kopalnia.
No. Wiem, widzę. Jakiś cmentarz.
Lepiej tam nie idź.
Nie, tam nie idzie. Wolę tam nie iść.
Tam jest taka dziwna podłoga.
Chodź. Pokażę ci, co zrobimy. Bo jak tam u góry straszy, no to nie chcemy, żeby nam się coś stało. No to wiesz. Okej?
Boże, chyba nie chcą tego, żebyśmy ich zadziurowywali. Oni nas tutaj straszą. Czekaj, czekaj, zrobimy coś innego. Jeszcze kowadło postawię. Wow, spadło.
Teraz. Teraz. Jaka barykada jest? O, robi się noc.
Czekaj, mam chipsy. A, to jak się robi noc?
No to ja wolę też zabarykadować drzwi.
Nie. Trzeba. Czekaj, ja zobaczę, co tam jest na dworze. Ja idę tam na pustynię, co nie?
No.
Pozdobywać jakieś rzeczy. Może mi się coś uda zapolować, okej? I będziemy mieć pyszne surowe mięso.
Okej. Okej.
No. O, kurczak, fajnie. Zabiję sobie tam kurę. No i co? No, podskakujesz mi! Co masz?
Dobra, dziwny był ten kurczak. Niezniszczalny. Tutaj się dziwny... O Boże, co to jest? Co to kurde... A! A! Tarantule mnie oblazły! A! A!
Ciekawe,
A! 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 Łukasz tam straszy.
co stało?
I tam są te tarantule. Widziałem taki pieniek chodzący. Tak chodził sobie. Kurde. Dobra, prześpijmy się. Dawaj. Ja tutaj śpię.
Ja też.